Halo, halo?
Halo.
Dobra, działa.
Masz załączona kamerka?
Mam, mam, ma załączoną, no.
Witamy ponownie.
Tak, jesteśmy.
A właśnie, mieliśmy, mieliśmy, halo, mieliśmy kogoś pozdrowić, nie?
Szczęść Boże.
Kogo?
No kogo?
Ja nie wiem.
Anetkę?
No?
Anetkę? Anetkę mieliśmy pozdrowić?
Misia kogo? <laughs>
Po, pozdrawiamy ją czy nie?
Aha.
Jak, jaka Aneta?
Anetkę?
Nie?
Pozdrawiają.
Ja nie mogę.
<laughs>
Nie no, pozdrawiamy Anetkę.
Pozdrawiam, pozdrawiamy wszystkich widzów.
Ja nie mogę.
Gotowi?
Gotowy.
Gotowi. No w sumie co, ale no można ją pozdrowić, no bo w sumie poznała nas, nie?
No.
Także coś jej się od nas należy, nie? <laughs>
A, nie, ta.
Ty, kasku nie zapiąłem, kurwa.
O nie!
O,
Zjedziemy gdzieś przy drodze, jak będzie.
A nie ma świateł gdzieś zaraz?
jest stacja.
No to przejedź przez
Tutaj mamy.
To zjedź na pas, ale nie, nie zjeżdżaj na stację, zjedź na pas i...
Krzysiu, ty, a, no to ja, to wszystko wina Anetki, powiedział An Anetce, kurde, i chłop się, chłop się rozmarzył, no, że aż kurwa głowę by stracił.
Zdarza się.
Nie, to nie przez Anetę.
Nie, nie? Okej, okej, okej.
Nie. Dobra, czekajcie.
Takie fajne towarzystwo, że się wypada z głowy.
To, to przez nas.
To przez nas, dokładnie.
No, to przez was.
<laughs> Janosik?
Dobra, możemy jechać.
Dobry den, Havran, nasz cholera, no.
Ahoj. Nie podpuszczą cię, nie?
Ahoj.
Ale nie chycimy go za rękę, tak.
No. <laughs>
O, siema.
Weź go pokilaj tak.
Co tu kurwa rondo wymyślił?
No nie? <laughs> Ej, co ty tu masz tu za przycisk?
Kurwa.
<laughs>
By to było Yamaha, to nie odpali. <laughs> Na spal gumę.
Yamaha nie, Yamaha nie odpali?
Na spal gumę.
Nie, nie, nie.
<laughs> Co to się stało?
Ja, ja, ja ma, ja ma, ja ma co?
Yamaha, on macha.
<laughs>